Dare la colpa, czyli kogoś obwiniać. Dosłownie tłumacząc, dać komuś, dawać komuś winę. Dare la colpa. Tutaj należy pamiętać o dwóch przyimkach. Dare la colpa a to obwiniać kogoś. Tutaj w języku włoskim tak naprawdę mówimy komuś, komuś dawać winę, więc mamy do czynienia z dopełnieniem dalszym. Ti do la colpa. Obwiniam cię. Ti do la colpa. Mi dai la colpa. Mi dai la colpa. Obwiniasz mnie? Per oznacza za, czyli obwiniać kogoś za. Mi dai la colpa per quella situazione. Obwiniasz mnie za tę sytuację. Per quella situazione.